Witam wszystkich. W tym filmie będę testować ostrość, tym razem na słodko, ale zanim przejdę do rzeczy, to chciałbym wam wszystkim podziękować za to ogromną liczbę lajków i komentarzy pod ostatnim filmem z najlżejszą pizzą w Polsce Petarda w pizzerii Jolanta w Bydgoszczy, gdzie siłą woli udało mi się zjeść pizzę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli, bo naprawdę nie było to dla mnie łatwym zadaniem i, i to zaliczone wyzwa- wyzwanie uznaję jako swój krok milowy w świecie ostrości. No jeśli chodzi o tak o e- ewentualne dalsze moje plany w mojej ostrościowej karierze, no to była jeszcze ta wcześniejsza, najlżejsza pizza w Polsce w Al Forno, która ma czterdzieści pięć centymetrów średnicy. No ale to jest dużo większa pizza, bo tamta pizza petarda ma trzydzieści centymetrów, a ta w Al Forno miała czterdzieści pięć centymetrów. Więc tutaj z rozmiarem byłby też problem. No i w ogóle też od kwietnia pizz-, pizzeria w ogóle nie wznawiała wyzwań od momentu, jak jeden zawodnik wygrał, zjadł pizzę i zakończył edycję. No po prostu chodzi o to, że nie wiadomo, kiedy ta edycja wróci. Na razie pizzeria milczy w tej sprawie. No ale jak wrócą wyzwania i potem jakiś tam urlop i no, nocleg się ogarnie, no to może kiedyś spróbuję tej pizzy. W przypadku Al Forno, no to by był zadowolony, jakby zjadł połowę. No ale do tego czasu raczej jeszcze dużo czasu minie. A czasem będę testować krówki od Ostrych Dziejów. Firma wypuściła akurat wersję z papryką habanero oraz z Caroliną Reaper.
Tak się prezentują. Krówki habanero i z Carolina Reaper są podzielone akurat tak na paski. Tutaj jest tył opakowania. Skład jest krótki. Mleko, cukier, masło, susz papryki habanero pięć procent. No to już nie jest wcale aż tak mało. A w przypadku krówek z Carolina Reaper to skład jest następujący. Mleko, cukier, masło, papryka Carolina Reaper czternaście procent. No to już mamy więcej papryki Carolina Reaper niż w tamtych krówkach papryki habanero, więc może być ciekawie. Niektórzy z oglądających y, zaznaczali, że w szczególności te krówki z Carolina Reaper y, były naprawdę ostre, ale jak dotąd żadnego testu w postaci filmu na YouTube to nie widziałem. No więc po prostu teraz, tym razem ja nagram testy krówek na YouTube. No to zacznę od krówek habanero. No myślę, że tak sprawdzę po dwa paski i podsumuję. Zobaczę zapach. No zapach jest taki krówkowy, słodki. Czyli po prostu typowy zapach krówki. Papryki mi się nie wybijają. Zachęca zapach, zachęca. No to oceniamy. Kruche. O, czuję giełki. Trochę mi się wybija posmak papryki habanero. O, już się pojawia ostrość.
Już po przełknięciu czuję uderzenie ostrości, ale na razie czuję tak bardziej takie przyjemne igiełki na gardle. Ale mimo że to jest ta pierwsza wersja łagodniejsza, no to tutaj ostrość jest wyczuwalna. I tak chyba bardziej czuję ostrość niż w przypadku y, tamtych czekolad od Dzikiego Billa. A smak tej krówki, no to jest słodki. Y, przy mieleniu krówki w buzi i przy łykaniu czuję y, lekki goryczkowy posmak papryki. No teraz tak po drugiej krówce czuję mniejsze pieczenie. Nadal poczułem to krówkowo słodycz w połączeniu z lekką goryczką, ale lekką. Ja myślę, że jeszcze dwie spróbuję i przechodzę do krówek z Carolina Reaper. No dobra, zjedzone te cztery paski. Tak więc w przypadku tych krówek z habanero, no to ostrość nawet mogłem wyczuć. No tak więc nie dałbym tej krówki w formie żartu. A w przypadku osób, które interesują się ostrością, no to polecam te krówki jak najbardziej. Myślę, że tak na start z ostrością, no to też można tak spróbować w niewielkiej ilości, no to wtedy ostrość będzie wyczuwalna, no ale nie zniszczy.
Tak więc yy, krówki habanero są yy, bardzo smaczne i tak mają yy, lekko wyczuwalną ostrość. To przechodzę do tych ostrzejszych z Carolina Reaper. I tutaj mamy papryki Carolina Reaper czternaście procent. Znowu czuję zapach krówki, a zapachu papryki nie czuję w ogóle. No to jest bardzo złudne. Tak samo wygląda pasek jak w przypadku krówki z habanero. Zaczynamy. O, trochę poczułem lekki posmak Caroliny Reaper. Na razie nie wydaje się ostrzejsze, ale czuję, że wchodzi. No, rozkręca się. Ostrość rośnie w górę. No, żeby było wiarygodnie, no to też tutaj zjem cztery paski. Ale jeszcze powiem, że jak przełykam ślinę, no to czuję takie uderzenie ostrości. W moim przypadku ostrość czuję, ale jeszcze dla mnie jest to do zniesienia. Ale już, ale już tych krówek z Carolina Reaper nie polecałbym osobom początkującym. No tylko tym osobom już zaznajomionym z ostrością. Jeśli ktoś dobrze znosi te krówki habanero, no to myślę, że to do tych ostrzejszych krówek może przejść. Te są bardzo słodkie. A, dobra.
Im więcej się je tych kawałków, tym ostrość rośnie w górę. Tak więc wraz z większą ilością ostrość jest jeszcze większa. No dobra. Teraz po zjedzeniu tych czterech pasków ostrość w buzi urosła. I teraz już czuję, że moc jest nawet konkretna. I mogę już nawet powiedzieć, że już nie czuję pikantności, tylko już nawet czuję ostrość w buzi. Więc powiem wam, w przypadku tych krówek, no to ostrość jest wyczuwalna, ale jeszcze taka lekka. A w przypadku tych krówek z Carolina Reaper, no to ostrość jest zdecydowanie większa. I tutaj w tym przypadku, no to odradzałbym osobom początkującym i wsypywanie krówek do miski, tak w formie żartu, pranka. Czuję ostrość tak przy każdym przełykaniu śliny. No czuję takie lekkie ognisko w gardle i na podniebieniu, ale już ostrość w buzi nie rośnie. No dobra, myślę, że to by było na tyle. Tak więc przejdę do podsumowania. Jeśli chodzi o krówki habanero, no to te cukierki są słodkie i lekko ostre. I w przypadku tych krówek, no to ostrość jest tak y, dla każdego, kto lubi ostre jedzenie.
Natomiast w przypadku tych krówek z Caroliną Reaper, no to moc jest zdecydowanie większa. Już odradzałbym niewprawionym ostrożercom. I polecałbym tym osobom, którzy zaznajomili się z takimi sosami jak yy, yy, Dziki Bill Habanero czy Dziki Bill Jolo, czy, czy na przykład z tymi krówkami Habanero. Te krówki mogę polecić w szczególności tym osobom, którzy szukają y, słodkiego krówkowego smaku i też y, wyraźnej ostrości. No bo mówię, ostrość jest wyraźnie wyczuwalna, ale dla doświadczonych ostrożerców y, ta ostrość nie będzie jakaś niszcząca, wypalająca, y, jak w przypadku krówki Helheim z Gammelstads, która ma dwanaście habanero, dwanaście Karolin i dwanaście Joloki. Tak więc, no, były to dobre, ostre krówki. Dzięki, cześć!